Wiele spraw, jeden temat.
Dzień dobry, witam Państwa po przerwie. Kto zna losy szczecineckiej lewicy, takie jeszcze sprzed 30 lat, wie, że takie przemówienia szkolne najlepiej zaczyna się od czegoś szerszego, od szerszego planu. Niebo, szkoła, klasa, tablica, kreda, no i jest oczywiście nauczyciel. Nauczycielami w szkołach, tak, nauczyciele w szkołach są podlegli temu człowiekowi. To jest Tomasz Czuk, dyrektor Komunalnego Centrum Usług Wspólnych. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Takie grzecznościowe dzień dobry, bo przed chwilą się witaliśmy. Czy Szczecinek ma dobrych nauczycieli?
No, myślę, że ma. Wyniki, nie tylko wyniki ostatniego egzaminu ósmoklasisty, ale sam fakt, że pomimo takiej zapaści na nauczycielskim rynku pracy, w tym roku szkolnym przyjęliśmy do pracy w naszych placówkach oświatowych naprawdę wielu młodych ludzi, świeżo upieczonych absolwentów szkół wyższych, świadczy o tym, że pomimo tego, że jest to zawód podwyższonego ryzyka, bo tak zawsze określałem zawód nauczyciela i pomimo wiekopomnych słów takich, które znamy z przysłowia, obyś cudze dzieci uczył, ten zawód naprawdę ma szansę na to, żeby przy odpowiedniej polityce władz państwa, żeby być zawodem atrakcyjnym, skupiającym uwagę naprawdę wielu młodych, otwartych na nową rzeczywistość, na nowe środki nauczycielskiego wyrazu, tak bym to określił. No, wszystko zależy od tego, jak dalej potoczą się losy, już nie na szczeblu lokalnym, ale na szczeblu oczywiście ministerialnym i czy wreszcie państwo polskie wypracuje jakąś spójną strategię rozwoju edukacji.
Grubo brzmi. Ale chciałem też jeszcze tak celem uzupełnienia, ale też podlizania się. Miasto też inwestuje w nauczycieli i pomaga państwu, prawda? 153 tysiące złotych ostatnio dla dyrektorów szkół i to jest na sfinansowanie studiów, tam tych rzeczy, żeby nauczyciele mieli się lepiej i wyżej.
Wszystko się zgadza, to są zadania własne gminy. No i oprócz tego, że miasto partycypuje w kosztach utrzymania oświaty, no w przypadku Szczecinka 32%, przypomnę, stanowi dotacja, którą miasto wypłaca z własnego budżetu, resztę stanowi subwencja oświatowa niewystarczająca, którą otrzymujemy z budżetu państwa, 3% stanowi dotacja wojewody. To oprócz tych kwot, o których przed chwilą wspomniałem, te środki, które wydajemy na oświatę, to nie tylko te 153 tysiące na finansowanie doskonalenia zawodowego nauczycieli, bo bez tego ani rusz, każdy nauczyciel musi rozwijać swój warsztat pracy i być takim pracownikiem oświatowym, który świadczy usługi oświatowe w sposób elastyczny do potrzeb rynku.
I dyrektorzy szczecineckich szkół doskonale o tym wiedzą i to dofinansowanie, które nauczyciele dostają z budżetu miasta, ono jest skorelowane z konkretnymi wyzwaniami konkretnej szkoły. Czyli chodzi o to, aby w sytuacji, kiedy nie mamy w szkole psychologa, nie mamy w szkole jakiegoś chociażby logopedy, żeby finansować, dofinansowywać studia podyplomowe, które uzupełnią te braki. No, czyli wychodzimy tutaj naprzeciw zapotrzebowaniom wynikającym z konkretnej sytuacji rynkowej. To po pierwsze. No, po drugie, oprócz tych wszystkich środków na oświatę, no, zadaniami własnymi gminy jest również chociażby dowóz dzieci niepełnosprawnych. Na to już nie dostajemy środków subwencji oświatowej, a przypominam, że nie tak dawno jeszcze musieliśmy dokupić, miasto dokupiło busa 19-osobowego, aby dzieci z niepełnosprawnościami mogły być dowożone do placówek oświatowych, w których realizują obowiązek szkolny. Więc to jest mnóstwo wydatków. No, środki finansowe, jakie miasto przeznacza na obsługę szeroko rozumianej oświaty, to ponad 60 milionów w skali roku. Tak było w 2024.
Ostatnio nauczyciele wychowawcy dostali większy dodatek, miasto dołożyło kasę. To podwyżka o 200 zł zdaje się, to kwoty brutto.
Tak, zgadza się. To są zapowiedzi jeszcze z kampanii wyborczej burmistrza Jerzego Hardie-Douglasa, które...
Rozumiem, że nauczyciele są zadowoleni, ale jaka kwota byłaby jeszcze bardziej zadowalająca, o której na przykład mogą wspominać ci nauczyciele?
No to wszystko zależy od samorządów. Każde samorządy w tej materii mają wolną rękę. Te bogatsze pewnie dodatek za wychowawstwo w klasie czy w przedszkolu, w grupach przedszkolnych mogą ustalać na nieco wyższym poziomie. Inaczej robi to Warszawa, inaczej Kraków i jeszcze inaczej Poznań. No my w Szczecinku, przypomnę, w jednym z regulaminów wynagradzania, który jest zawsze podejmowany jako uchwała Rady Miasta, myśmy wyszli nawet dużo wcześniej niż nowelizacja karty nauczyciela, bo wprowadziliśmy tam zapisy, no, które były wyższe niż te, które wynikały z karty nauczyciela. Potem karta nauczyciela wprowadziła obligatoryjny zapis 300 zł za wychowawstwo. My teraz podnosimy ten dodatek o 200 zł i każdy wychowawca, czy to w szkole podstawowej, czy w szkole, czy w przedszkolu, będzie za prowadzenie grupy, za wychowawstwo oddziału klasowego otrzymywał dodatek w postaci 500 zł. Czy to mało, czy to dużo, no to już pozostawiam Państwu do oceny. Tutaj miasto działa rzekłbym, w rejonie swoich możliwości finansowych.
Mhm.
W tym roku szkolnym naukę rozpoczęło 400 uczniów. Jest to 48 osób więcej niż rok temu. I skąd ta nadwyżka, jak jest ogólnie niż?
Od jakiegoś czasu obserwujemy przyrost uczniów spoza miasta Szczecinka. I nie są to bynajmniej, i nie wynika on bynajmniej z problemu uchodźców wojennych z Ukrainy, bo w tym roku szkolnym w tej grupie 48 uczniów, o której pan wspomniał, tylko 7 dzieci to dzieci, które pochodzą z Ukrainy, przybyły do Szczecinka w związku z toczącą się wojną na Ukrainie. Natomiast ogólnie z naszych statystyk, które zaczerpnięte są z systemu informacji oświatowej, wynika, że w szczecineckich szkołach uczy się aż 235 dzieci spoza Szczecinka, z różnych gmin. Są to gminy, gmina wiejska Szczecinek, gmina Borno-Sulinowo, gmina Czarne, nawet gmina Biały Bór. I podobną sytuację notujemy też w przedszkolach. 140 przedszkolaków to dzieci spoza miasta Szczecinek, więc myślę, że ma to związek przede wszystkim z tym, że rodzice tych dzieciaków po prostu pracują w Szczecinku lub w jego bezpośredniej bliskości i bardziej im się opłaca wozić dzieci do szczecineckich szkół czy do szczecineckiego przedszkola, niż zostawiać je w miejscach swojego zameldowania, czy swojego centrum, w swoim centrum życiowym, które bardzo często nie posiada takich placówek oświatowych. Myślę, że też jest to przyczynek do takiej refleksji, że z tym poziomem nauczania szczecineckich szkół nie jest tak źle, skoro nawet z Bornego Sulinowa <laughs> mieszkańcy przysyłają dzieci do szczecineckich szkół podstawowych, bo to, że ogromną część uczniów szkół średnich stanowią dzieci spoza naszego miasta, no to już wiemy od dawien dawna, że to prawie 30%, jeśli trzymacie statystyk starościńskich, stanowią właśnie dzieci spoza miasta, ale sytuacja w szczecineckich szkołach podstawowych jest pod tym kątem zbliżona, więc na 2982 dzieci, które obsługujemy obecnie zgodnie z systemem informacji oświatowej, jest to podana liczba, aż 235 stanowią dzieci spoza miasta.
No to podróże dzieci do naszych szkół spoza miasta są związane nie tylko z pracą zawodową rodziców, ale także z poziomem nauczania. No umówmy się szczerze, tak? To tak jest. Te szkoły ościenne mają dużo do zrobienia. A u nas egzaminy ósmych klas wypadły na poziomie generalnie wojewódzkim. Średni wynik to 64,55. W województwie nawet mniejszy, 64,04. To znaczy, że dobrze uczą?
No, myślę, że tutaj Taką kluczową kwestią jest to, no, co się później dzieje w procesie kształcenia. To, że egzamin ósmoklasisty jest taką informacją zwrotną przede wszystkim dla nauczycieli, dla szkół i dla nauczycieli ze szkół średnich, żeby wiedzieli po prostu, jaki materiał do nich trafia. Oczywiście on się liczy w rankingach i Szczecinek zawsze w tych notowaniach województwa zachodniopomorskiego wypada naprawdę przyzwoicie. Jeżeli mówimy o statystykach, które łączą ze sobą zarówno wyniki dzieci ze szkół publicznych i niepublicznych, to my jesteśmy w pierwszej czwórce, w pierwszej trójce, czasami to w zależności od przedmiotów, tak jest.
No te szkoły idą łeb w łeb zasadniczo.
Więc no, z tego się wypada cieszyć, zważywszy chociażby i wziąwszy pod uwagę fakt, że województwo zachodniopomorskie jest rzeczywiście bardzo trudnym rejonem, jeśli chodzi o jakość kształcenia. Nie wiem, czy zostaną powtórzone badania, które swego czasu Kuratorium Oświaty, było to w 2016 roku, współpracując podówczas z Uniwersytetem Szczecińskim, z Wydziałem Socjologii, przeprowadziło w województwie zachodniopomorskim na reprezentatywnej liczbie nauczycieli, rodziców i uczniów wszystkich typów szkół. No i w wyniku których stwierdzono bardzo niepokojące trendy w naszej oświacie szczebla w naszej województwie, w naszym regionie. 61% nauczycieli stwierdziło u siebie wypalenie zawodowe. No to musi rzutować konkretnymi wynikami w nauce wychowanków. I no nie bez kozery myślę też, dlatego wypadamy najgorzej już od wielu, wielu lat, jeśli chodzi o wyniki kształcenia nie tylko w dawnym egzaminie gimnazjalisty, czy teraz ósmoklasisty i maturach, ale i maturach. No. I to jest po prostu najbardziej niepokojące. I jeżeli to weźmiemy pod uwagę, że no, Szczecinek jest położony w takim rejonie troszeczkę, rzekłbym, no, ryzykownym, jeśli chodzi o jakość kształcenia, bo to jest to rejon, tak jak powiedziałem, cierpiący na pewnego rodzaju schizofrenię, dwubiegunowość oświatową. Z jednej strony mamy jedno z najlepszych liceów ogólnokształcących w Polsce, 13 szczecińska, a z drugiej strony mamy najgorsze wyniki egzaminów. Ale Szczecinek na tle całego województwa naprawdę prezentuje się przyzwoicie i no tutaj słowa najwyższego uznania dla wszystkich nauczycieli, wszystkich typów szkół, którzy no, przyłożyli do tego swoje własne działania, które no, zmaterializowały się konkretnymi wynikami w nauce.
Jeśli uczniowie po ukończeniu szkoły podstawowej kończą z takim wskaźnikiem, no tak, wystawionym 64% materiału, tak, jakieś tam przyswojone, skąd się biorą tak dramatyczne różnice między tym a wynikami matur? Tak naprawdę. Mówię o skalach szkolnych, na przykład w jednej szkole ponadpodstawowej to chyba było niecałe 40% zdawalności. To się wszystko gubi po drodze, czy ci nauczyciele po drodze już niewiele wnoszą?
To trudno powiedzieć, to musiałyby być przeprowadzone specjalistyczne badania, reprezentatywne przede wszystkim i metodologicznie Rzekłbym właściwie, bo nie każdy sondaż oddaje sedno i istotę problemu. Trudno mi się na ten temat tutaj autorytatywnie wypowiadać. Nie znam też takich badań, które by badały tę zależność. Na pewno niepokojącą rzeczą jest rosnąca dysproporcja między wynikami w nauce uczniów ze szkół niepublicznych i szkół publicznych.
Mhm.
Niepubliczne placówki oświatowe, czyli te, dla których sam organem prowadzącym nie jest miasto, tylko stowarzyszenie bądź jakakolwiek inna, bądź jakaś fundacja, zaczynają nam uciekać. I to jest najgorsze, ponieważ może doprowadzić do takiej sytuacji, jak chociażby w edukacji, w systemie oświaty w Belgii, gdzie jeżeli komuś zależy na wysokim poziomie kształcenia, posyła dzieci do szkół wyznaniowych, do szkół katolickich, nawet jeśli sam generalnie deklaruje się jako ateista, ponieważ tam jest wyższa jakość kształcenia. A o to w edukacji też chodzi, a nie tylko i wyłącznie o niebotyczny poziom dobrostanu, o którym się teraz tak wiele mówi.
Znaczy to nie jest też potęga statystyk w przypadku szkół niepublicznych. Tam są mniejsze klasy.
No, bardzo możliwe.
9 na 10 osób zdaje, to jest 90% skuteczności, nie?
Oczywiście. Wszystko się zgadza. Wiadomo też, że możemy się tutaj powoływać na to, że zupełnie inny garnitur młodzieży to w każdym mieście idzie do szkół publicznych, inny do niepublicznych, ale generalnie z tych niepublicznych placówek większość trafia na stacjonarne wydziały studiów i to renomowanych uniwersytetów, no, czego nie można powiedzieć przeważającej większości uczniów szkół publicznych.
Nie no, jasne.
I to jest najbardziej niepokojące.
No to tak, wiadomo, że o to zapytam. SP1 512 uczniów, SP4 375, piątka 499 osób, szóstka 798, siódemka 691. Któraś szkoła jest przepełniona, a któraś niedopełniona?
Znaczy, to musielibyśmy zacząć od takiej podstawowej konstatacji. Od 2016 do 2024 roku ubyło nam 600 uczniów. Tak mniej więcej kształtuje się w Szczecinku i w całym regionie w zasadzie demografia. A więc te wartości, które pan podał, no one oddają też swoistego rodzaju zapaść demograficzną, jakiej jesteśmy świadkami. I powiem Państwu, że sytuacja nie wygląda najlepiej, bo no jakby nie patrzeć, jeżeli weźmiemy pod uwagę kolejne lata nauki, a więc rok szkolny 2025-2026, to do szczecineckich szkół, do klas pierwszych trafi 317 uczniów.
Rok szkolny, pozwolę sobie tutaj skorzystać ze swoich zapisek. Rok szkolny 2026-2027 340, 343, mała zwyżka. Ale już w roku 2027, roku szkolnym 2027-2028 będziemy tych uczniów mieli 291 tylko. Jeszcze gorzej przedstawia się sytuacja w roku szkolnym 2028-2029, bo tam do szczecineckich szkół trafi 257. W 2029 i 2030 do klas pierwszych trafi 248 uczniów. No ale już kompletną katastrofą będzie rok 2030-2031, gdzie do szkół pierwszych trafi 193 dzieci.
O połowę mniej.
No, jeżeli zestawimy to z 5 szkołami podstawowymi, no to możemy sobie z łatwością uzmysłowić, ile oddziałów klas pierwszych zostanie utworzonych.
Ponad.
No i teraz zachodzi tutaj pytanie, czy ościenne gminy będą dostarczały nam paliwa uczniowskiego, przynajmniej w takiej skali jak w roku 2023, gdzie w tym 2024, gdzie w tym roku szkolnym w szczecineckich szkołach mamy 235 uczniów spoza miasta.
Paliwa.
No tutaj trudno z punktu widzenia lokalnej polityki oświatowej wprowadzić jakiekolwiek programy, które no, podwyższyłyby nam współczynnik demografii.
Dzietność.
Otóż to, więc dysproporcje, jakie teraz już są między szkołami, one się zmieniają, proszę mi wierzyć, co roku. Czasami bywa w poprzednich latach szkołą najczęściej wybieraną i szkołą, w której uczyło się najwięcej uczniów, była siódemka, raz szóstka. Jedynka bardzo często też brylowała w tych statystykach i tradycyjnie od jakiegoś czasu piątka i czwórka były szkołami nieco bardziej kameralnymi.
Ciągnę dalej za język. I te mniej kameralne będą jeszcze mniej kameralne? Znaczy te bardziej kameralne będą mniej kameralne?
Znaczy to jest, ja wiem, do czego pan zmierza i rozszyfrowuję intencje pańskiego pytania.
Tak?
Chce pan się dowiedzieć, czy będziemy zamykali szkoły.
Tak?
<clears throat> Na obecnym etapie tak musimy powiedzieć sobie jedno. Na razie nie przewidujemy tak radykalnych rozwiązań, ale wszyscy dyrektorzy szkół i pan burmistrz też to rzekłbym, no, otwartym tekstem powiedział, muszą się liczyć z tym, że przy tak katastrofalnej stanie demografii miasto prędzej czy później będzie musiało taką decyzję podjąć. Być może w międzyczasie tak zwanym uda się wprowadzić w życie jakieś cudowne rozwiązania strukturalne dotyczące systemowych zmian w polskim systemie oświaty, no, które spowodują, że Utrzymanie małych, kameralnych szkół nie będzie tak horrendalnie drogie dla samorządów jak obecnie. Ale to jest melodia przyszłości i w zasadzie w chwili obecnej to my wróżymy z fusów, ponieważ no, nie widać na horyzoncie oczekiwań zmian strukturalnych takich, które by rzeczywiście no, dotyczyły konkretnych problemów polskiej oświaty.
Biorąc pod uwagę lewicowość pani minister oświaty, możemy spodziewać się innych cudów, o których na razie nie chcielibyśmy myśleć chyba. Tomasz Czuk.
Znaczy ja muszę, może a propos tego, co pan powiedział, to nie tak dawno profesor Śliwierski, no jeden z autorytetów, jeśli chodzi o pedagogikę i dobre pomysły na oświatę, stwierdził, że no, ta reforma podstawy programowej kształcenia ogólnego, dla której wzorem ma być podstawa dla tak zwanego podmiotu edukacji obywatelska, to jest budowanie pierwszego piętra budynku bez fundamentu.
Tak? Śmiało.
To, że to się po prostu nie uda. No i obawiam się, że z tych pomysłów, które są, zaczynają być wdrażane, no, żaden z nich nie rozwiąże realnych problemów polskiej oświaty.
Tomasz Czuk, dyrektor Komunalnego Centrum Usług Wspólnych. Dziękuję bardzo.